Хорошо. Siemano. Znowu rano. Przygoda. Stacja metra w Erywaniu. Idziemy trochę zaznać natury. Jesteśmy już na stacji Sasunty Dawid, udało się kupić bilet, a wyczytałem w goglach, że niekoniecznie trzeba dzień wcześniej bukować. A więc, no nic, mamy bilety, jesteśmy na stacji. Taki jest to autobusik do miejscowości. A this one, 607 chyba numer. Jedziemy do Goris. Jakieś 6 godzin poobcować trochę z naturą. Dzisiaj jest ciut dalsza podróż jak ta ostatnio. Nie jedziemy tak blisko do...
Что ты так делаешь?
A, wideo.
Зачем?
A, nie, to...
Зачем мне?
Ինքը իրան մամի կարա։
А мне тоже показала.
Չէ, չէ, չէ։
Вы поворачивалась.
No...
Врацрец?
No już to się ten... Są w szoku, że mam taką zabawkę. No i co, jadę do... Kawałek dalej.
По-русски не понимаешь?
Ciut, ciut.
Чуть-чуть.
Ciut, ciut.
Откуда вы приехали?
A, z Polski.
Польша? А здесь просто отдыхание, да?
Da. Da. Turysta.
А, турист?
Turysta.
Все, я понял. А по-армянски не понимаешь?
Na góry.
Армянский не понимаешь?
Нет.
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 <laughs> Я вижу.
Zero.
Да.
No. Jedziemy sobie na południe, prawie na koniec kraju, do miejscowości Goris. Tam musimy się przesiąść, żeby zobaczyć klasztor, chyba najpopularniejszy w miejscowości Tatev. Nie mamy nic zabukowane, bo nie byliśmy pewni, czy będziemy ogarniali tutaj sobie, czy ogarniemy tego busa, bo ktoś mówił, że trzeba dzień wcześniej bukować, jak nie to awaria, bla bla bla. No ale nic, jedziemy już i trzymajcie kciuki, żeby było wszystko w porządku. Próbujemy jechać, wszyscy nas pytają, skąd jesteśmy. No tutaj nie ma turystów, ale fajnie, bo cieszy mnie ten fakt. W ogóle ogólnie w tym kraju, w Armenii jest bardzo mało turystów. Zaczynają się prawdziwe wiejskie widoczki. Jeżdżą łady tam zapakowane takie, zobaczcie, przybliżę. A nie wiem, czy coś widać, bo słońce świeci. Tutaj górki już są. Pięknie to jest, pięknie to jest.
Jesteśmy już na pierwszym postoju, w ogóle nie powiedziałem wam, skąd odjeżdżamy. Odjeżdżaliśmy z przystanku, który nazywa się Sasunti Dawid. To jest dwa przystanki od centrum w metrem w Jerywaniu. Taki autobus, którym my jedziemy, marszrutka, kosztuje 2500 dramów, czyli to jest około 20 zł. W tle góry i mamy mały postój. Co bardzo takie fajne i miłe, tutaj ludzie są bardzo szczerzy, na przykład starsi ludzie zadają takie pytania, czy na przykład rodzice jeszcze żyją, ile rodzice mają lat, ile my mamy lat, czy rodzeństwo mamy, takie naprawdę podstawowe pytania, mocno rodzinne, więc to jest takie fajne tutaj. Dlatego tu warto przyjeżdżać, bo ci ludzie są, kurczę, naprawdę, naprawdę mili. Kawałek od trasy. To jest Wołga. Tutaj stoi z boku. W środku wygląda, nie wiem, czy będzie widać przyciemnione szyby. Zobaczcie, takie dywany jak u nas w domach kiedyś były, są na podłodze. Tutaj zrobiło się już ciut zimniej. My jedziemy do miejscowości Goris. To jest 200... O kurczę, samochód jedzie. 250 km jakieś mniej więcej od stolicy. I jedzie się jakieś 5 godzin. A później dalej nie wiemy, jak będziemy jechać, bo mamy jeszcze do przejechania później 40 km, ale tam już podobno nic nie jeździ. Tutaj możemy sobie kupić pizzę, tylko taki jeden kawałek kosztuje mniej więcej 5 zł. Kupiłem sobie dwa na drogę. No i dobra, jedziemy już dalej po śniadanku, jeszcze jakieś 3 godziny, pokażę wam widoczki. Naprawdę ładne. Zobaczcie, takie górki. W sensie góry i całe ośnieżone. Coś pięknego. Wieje zajebiście. O! Czapka mi spadła! Kur... Jesteśmy pośrodku niczego! I zajebiście wieje! Zatrzymał się, ale nie ma miejsca dla nas.
Jedziemy ładą. Tutaj mamy, zobaczcie, koc. Taki dywanokoc. Starszy gościu nas wiezie do Tatev.
Հա։ Ոտեր ես Տերետ մեծ տնեք ստե փոքրու տիր ոտերի գատը։
I jest tylko jedna marszrutka w tygodniu w poniedziałek, więc takie życie na wsi.
Երկալաց է, սրտի տանի։
To jak ktoś jedzie, to po prostu zabiera drugą osobę, bo wie, że nie ma busu.
Այդ մեկը տիշտեին։
Ale fajnie, cieszę się, że taka prawdziwa Armenia.
Բաստիդե։ Դալվեր։
<laughs> Хорошо.
Արա ինչ անեմ ես, արա մեր վալ արա։ Մեկ ունեմ քանի օրա։ Լավ է սուրի։
Спасибо.
Արա այս բառը դու ատանաց։ Գնեմ, այջա։ Արա ոչինչ, էնեմ լա տանումը։ Էնեմ լա մաշինը սարքում։
Tutaj się nikt nie śpieszy. Jedziemy sobie jakieś 20 km, może 30 na godzinę. A może teraz ciut więcej, bo to z górki. I ogólnie panowie chcą sobie porozmawiać, więc sobie jadą powoli. Dyskusja. Dostaliśmy cukierki, tutaj wszyscy są gościnni. I od jednego cukierki dostaliśmy, i od drugiego cukierki dostaliśmy, więc pięknie.
Շմատը։ Հա։
Zatrzymaliśmy się na zdjęciówkę przy moście. Tutaj jest, spływa tutaj woda mineralna w tym miejscu. Pokażę wam. A, tutaj, dobra. Jakiś strumyczek płynie. Nazywa się Devil's Bridge. Tutaj gościu mówi, że to od wody się... A, ukułem się. Że to się wszystko od wody takie utworzyło. Termy naturalne z ciepłą wodą. Nam gościu powiedział. Zaraz sprawdzimy. Zimna. Powiem, że ciepło, ale zimna jest. It's cold. No, cold. No i tyle. Jedziemy dalej. Tak wygląda maszyna od środka.
Tutaj jest mąka. Zobaczcie, jak to wygląda. Prosta konstrukcja. Widoczki. Pięknie. Docieramy na wioskę. Cisza i spokój. Tak to wygląda. Miejscowość Tatev. Przystanek autobusowy. Mamy do przejścia jeszcze jakieś 400 metrów. Postaram się pokazać wam całą tę wioskę dzisiaj. Fuh, zmęczony. Nie mamy nic zabukowane. Z nadzieją, że będzie wolne miejsce. Gdziekolwiek. Powinno być. Tutaj ludzie z reguły jak przyjeżdżają ze stolicy, to robią taki tour za 40 czy za 50 euro, albo nawet za 60. Że jadą tutaj, robią zdjęcia, tego samego dnia zawijają z powrotem do Erywaniu. A my tu sobie posiedzimy. To jest chyba nasz, chciałem powiedzieć hostel, ale no nie da się tego otworzyć. Zamknięte.
Tak.
Привет!
Привет. Bonjour. Hola.
Привет. A, spasibo. Mamy, ja tutaj ponegocjowałem ciutkę, bo pani chciała za dużo. Mamy taką normalną łazienkę. Wygląda ładnie, na bookingu było drożej. Mamy niby mieć internet. Привет.
Вот
A, to хорошо.
Это отдельно.
Ładnie.
Это
Да, хорошо.
да? А. Это,
И хорошо.
это возьмешь? А, да, ага, давай.
Да. Mamy prąd, najważniejsze podobno. Mamy mieć internet, tak to wygląda.
А вечером сколько часов?
Przyjechaliśmy tutaj, bo jest jedna atrakcja.
Klasztor pod wezwaniem świętego Piotra i Pawła, tak mi powiedzieli. I idziemy, to jest taki podobno piękny punkt widokowy. Jakieś 30 parę minut stąd pokazuje mapa. Więc idziemy, zobaczcie, na wiosce kompletnie nic nie ma. Cisza i spokój, w ogóle wszystko na wioskach jest takie szare, bez koloru. Domy, budynki, mury, samochody, wsio. A no i zapomniałbym, tam ten budynek to jest najdłuższa na świecie kolejka linowa. Zobaczcie, najdłuższa na świecie kolejka linowa. 7500 metrów na wysokości 1700 metrów. 105 minut. Ja pieprzę. Idziemy odwiedzić najpierw klasztor. Tutaj panie coś sprzedają. Privet. Sprzedają miód.
Hello, where are you from?
Polsza! Polsza.
Kese gata.
Spasiba.
Morwa vodka, morwa siro.
<laughs> No vodka.
Try morwa.
No vodka.
Why?
Corona.
What did she say? Corona?
Corona.
She called it Corona.
As always.
Idziemy, to jest.
Oh, so original.
Zobaczcie, dzisiaj tu jest dużo turystów. <laughs> Zobaczcie. Jeżeli chodzi o polską Wikipedię, nie wyczytałem nic za dużo. To są informacje, że w 2015-2016 zostało odrestaurowane. Oryginalnie brama północna wybudowana w 1875 roku. Tutaj są zdjęcia. Tak wyglądało po trzęsieniu ziemi w 1931 roku. Wydaje mi się, że można będzie po takich informacjach zaktualizować dane na Wikipedii. Tutaj rok 1960, też północna brama. To są wiadomo teraz czasy teraźniejsze. A, przerobiono tutaj na fontannę w 1980 roku. I teraz jak wygląda, teraz tak jak mówię, 2.15, 2.16.
I tutaj wszystko jest, no, jeżeli chodzi o odrestaurowanie. Ale podobno większą atrakcją jest widok na ten klasztor. Ale tak czy jak zajrzymy do środka. Patrzcie na to. Ja pieprzę. Tutaj sobie normalnie można tunelami chyba pochodzić. O, ja pieprzę, jakie to są widoczki. Coś niesamowitego. Tędy nie wyjdę. Słuchajcie, trochę się chyba spóźniliśmy, bo zobaczcie, tu już zaszło słońce. Czy jeszcze całkiem nie zaszło, ale nie wziąłem pod uwagę tego, że są góry i że za jedną górą świeci słońce, a za drugą niekoniecznie. Mam nadzieję, że uda nam się jeszcze zobaczyć ostatnie widoczki na klasztor ze słońcem. I tak jak mówiłem, zobaczcie, nikogo tu nie ma. Było kilka osób, żeby sobie zrobić fotkę w środku, w klasztorze, ale na punkt widokowy niekoniecznie. A poza tym taka cała wycieczka, jakbyście chcieli sobie ją zorganizować z biura podróży, to kosztuje, nie wiem, albo 40, albo 60 dolarów. Teraz nie jestem pewny. O, patrzcie, Polska. Tu byłem. Pozdrawiam serdecznie, a ja swoje wlepki cały czas noszę w dużym plecaku. No życie. Punkt widokowy. Tutaj miejsce wysiedziane widać przez instagramowiczów. Żartuję, tacy jeszcze tutaj nie dotarli. Selfiaczki.
K-pop win hair.
I znalazłem kartę kredytową gościa, to się nazywa Yang Jong-ji. Yang Jong-ji. Nie pokażę, jaki ma kod z tyłu, ale będę starał się gdzieś to na jakąś grupę podróżniczą rzucić, że ktoś zgubił. Nie fajnie jest zgubić kartę. Patrzcie na to, to jest jakaś czaszka. Miałem pokazać w Timorze, nie pokazałem. Tutaj zobaczcie, leży. Zrobię sobie z nią selfie.
Dość świeża bym powiedział, bo jeszcze zalatuje z niej trochę. Привет. Привет.
Поляки.
A, Polaki. Ja Polak, Ameryka.
Америка.
Da.
Очень приятно.
Спасибо.
А куда?
До свидания.
Около магазина?
Do domu. Nie, do domu. Пока.
Pomegranate wine.
Pomegranate.
1, 2, 3.
The third one, you see?
Red.
Yeah, you see the red one. It's pomegranate.
I don't like sweet wine.
A,
Dry. That one is
sklep mamy naszej właścicielki mieszkania.
Where are you from?
A, no i kolacja jeszcze na koniec. Zobaczcie, mamy ziemniaczki, ciepłe, kotlety, a makaron, pasta, pasta, kompot, kompot,
А, это компот. Сок, да. Компот, это.
kompot, хорошо, спасибо. Ogóreczki i chlebek, хорошо.
Да.
Все хорошо, спасибо. Wódeczka do stołu, dla ziomeczka polana będzie. Пожалуйста, на здоровье. Chin chin. Or let me give me some kompot. Wait, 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 wait. Ooh. Is it strong? Powiem wam, że czuję się jak w domu. Kotlety mielone, kompocik, ogórki kiszone, ziemniaczki. Brakowało mi takiego żarcia.
Dobra. Tak jeszcze na szybko wygląda mój pokój. I siadam do montowania. Żegnam się z wami, moi drodzy. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Subskrybujcie, lajkujcie, pamiętajcie, subskrypcja jest turbo ważna, dzwonek jest ważny, żebyście wiedzieli, co się u mnie dzieje. Ja się z wami żegnam, bo jutro będzie taka misja, że takiej jeszcze nie miałem u siebie, więc bądźcie na bieżąco, klikajcie ten dzwonek i tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Pozdro z Armenii.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs.